Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Mam na imię Monika, jestem siostrą misjonarką świętego Piotra Klawera. Święty Piotr Klawer to nikt inny jak patron naszego zgromadzenia, hiszpański jezuita, który całe swoje życie poświęcił właśnie niewolnikom, składając czwarty ślub bycia niewolnikiem niewolników. U wybrzeży Kolumbii w Kartagenie oczekiwał każdego transportu wywożonych masowo z Czarnego Lądu ludzi. Oczekiwał ich, aby przygarnąć ich, otoczyć swoją miłością, aby głosić Chrystusa tym udręczonym ludziom i wlewać w ich serca nadzieję. To moje wystąpienie to może nie jest świadectwo, to raczej refleksje po sympozjum, którym uczestniczyłam w maju bieżącego roku. Odbyło się ono na Uniwersytecie Kardynała Wyszyńskiego w Warszawie i jego tytuł jest właśnie Nikt nie jest na sprzedaż. Siostry klawerianki nie mogą również o tym nie mówić. Handel ludźmi jest zjawiskiem, które zaczęło dominować na całym świecie po zakończeniu zimnej wojny. Dzisiejszy świat uporał się tylko teoretycznie z niewolnictwem, które porzucił w wiekach poprzednich. Wręcz przeciwnie, dzisiaj znajduje ono jeszcze bardziej perfidne i okrutne jego formy. Papież Franciszek mówi, że handel ludźmi to zbrodnia przeciw ludzkości, rana na ciele Chrystusa. Musimy na nowo nauczyć się płakać, a wtedy będziemy wiedzieć, co robić. Jest również najszybciej rozwijającym się nielegalnym procederem na całym świecie. My sami jemy przygotowane przez niewolników posiłki, nosimy uszyte przez nich ubrania, mijamy ich żebrzących na ulicy. Jeszcze nigdy w historii niewolnictwo nie było tak tanie. ósmego września dwa tysiące dziesiątego roku w prawie polskim weszła nowe, w życie nowelizacja ustawy, nowelizacja kodeksu karnego wprowadzająca definicję handlu ludźmi. Co ona oznacza? Tak pokrótce jest to werbowanie, transport, przekazywanie, przechwytywanie lub przyjmowanie osób z zastosowaniem gróźb lub użyciem siły lub z wykorzystaniem innej formy przymusu.
uprowadzenia, oszustwa, wprowadzenia w błąd, a wszystko to w tym celu, by wykorzystać daną osobę. Handel ludźmi jest trzecim pod względem dochodów nielegalnym biznesem. Pierwszy to handel bronią, narkotykami, a trzeci jest właśnie handel ludźmi. Jakie są formy współczesnego niewolnictwa? Jest to eksploatacja seksualna w prostytucji, w pornografii róż, lub w różnych formach wykorzystania seksualnego, dzieci żołnierze, praca przymusowa, niewolnictwo domowe, pozyskiwanie komórek, tkanek lub organów, wykorzystywania do wyłudzania kredytów i świadczeń socjalnych, zmuszanie do drobnych przestępstw, zwłaszcza nieletnich, nieletnie dzieci, zmuszanie do zawierania fikcyjnych małżeństw, aby zdobyć potrzebne dokumenty lub pozwolenie na pobyt. Tutaj mamy takie zdjęcie góry lodowej, bo zjawisko handlu ludźmi to istna góra lodowa, ponieważ bardzo trudno o precyzyjne dane, bardzo trudno dotrzeć do ofiar i do przestępców. Dlatego opieramy się tylko na szacunkach. To, co widzimy, to są przypadki, które znalazły swój finał w sądzie lub są prowadzone sprawy właśnie przez prokuraturę i policję. Jest to niewielka, naprawdę niewielki odsetek. A to, czego nie widzimy, to osoby, które uciekły i nigdy się nie ujawniły, osoby, które pogodziły się ze swoją sytuacją i nadal się prostytuowały, osoby, które deportowano i nie dano im nigdy szansy na zeznania, lub osoby, które niestety zginęły. Gdzie to niewolnictwo jest? Tutaj widzimy, to jest słabo, ale widzimy mapkę. Jest ono, jak mówiłam, rozpowszechnione na całym świecie. Teraz będzie takich kilka slajdów, w których przytoczę konkretne dane liczbowe. Ale są to szwalnie w Argentynie i Brazylii, w Chinach i Wietnamie, fabryki bawełny w Uzbekistanie i Kazachstanie, rybołówstwo w Tajlandii, Hiszpanii czy Japonii, plantacje kakao w Ganie na Wybrzeżu Kości Słoniowej, Kopalnie diamentów w Angoli, plantacje ryżu w Indiach i w Birmie, kopalnie złoto, złota w Kongo i w Peru, tkalnie dywanów w Pakistanie, fabryki A G D w Chinach i Malezji, czy bardzo nieodległe plantacje pomidorów w południowych Włoszech. Dane, które mówią o skali tego zjawiska, mają dużą, bardzo dużą granicę błędu, a z tego względu, że jest właśnie trudno realnie dotrzeć do ofiar. Od tysiąc czterysta pięćdziesiątego roku do tysiąc osiemset pięćdziesiątego wywieziono z Afryki jedenaście milionów Afrykańczyków. Czyli zobaczmy, w ciągu czterech wieków wywieziono jedenaście milionów. Obecnie przyjmuje się, że na świecie żyje dwadzieścia siedem milionów niewolników. Według obecnych badań jest takie Indice della Schiavitù przygotowaną w dwa tysiące szesnastym roku przez Walk Free Foundation, która mówi, że na świecie jest czterdzieści sześć milionów niewolników. Według tego samego raportu najwięcej ich jest w Indiach, Chinach, Pakistanie, Uzbekistanie i w Bangladeszu. Polska zajmuje swoje również niechlubne miejsce. Każdego roku dotkniętych tym przestępstwem jest około piętnaście tysięcy osób. Polska jest krajem pochodzenia, krajem tranzytu i krajem docelowym właśnie dla ofiar handlu ludźmi. I przebywające na terenie Polski ofiary to najczęściej obywatele Rumunii i Bułgarii oraz Ukrainy, a także państw Azji, azjatyckich jak Wietnam, Sri Lanka czy Filipiny. Obywatelstwo potencjalnych ofiar handlu ludźmi zidentyfikowanych przez Straż Graniczną w dwa tysiące dwudziestym roku to są najwięcej z Gwatemali i Wenezueli, a później z Meksyku i Kolumbii. Dalej. Zgodnie z danymi przekazanymi przez Prokuraturę Krajową w dwa tysiące dwudziestym roku, bo to są ostatnie dane, którymi dysponujemy, najczęstszymi formami wykorzystania była na pierwszym miejscu praca przymusowa, na drugim wykorzystanie w pornografii lub właśnie w prostytucji i trzecia inne formy wykorzystania. Lub również w dwa tysiące dwudziestym roku liczba os-, osób pokrzywdzonych, tych zidentyfikowanych, czyli o których wiemy, to była dwieście siedemdziesiąt siedem osób, w tym dwadzieścia pięć osób nieletnich.
Tutaj mamy kraj pochodzenia osób dorosłych pokrzywdzonych w dwa tysiące dwudziestym roku na podstawie danych Prokuratury Krajowej. I na pierwszym miejscu widzimy Polskę, później jest Kolumbia, Wenezuela, Gwatemala, Meksyk, Ukraina, Peru, Maroko, Kongo, Sierra Leone i najmniejszy odsetek to będzie Słowacja, Łotwa, Białoruś, Gwinea, Honduras, Kamerun i Rosja. Liczba potencjalnych ofiar handlu ludźmi zidentyfikowanych w roku dwa tysiące dwudziestym to było czterdzieści trzy osoby dorosłe. W dwa tysiące dwudziestym drugim to było już siedemdziesiąt jeden osób dorosłych i dwójka dzieci, a w roku dwa tysiące dwudziestym drugim to sto dziesięć osób dorosłych i dwójka dzieci. Ten wykres to liczba ofiar handlu ludźmi na świecie w latach dwa tysiące dwunastym i dwa tysiące dwudziestym drugim, czyli w ciągu dziesięciu lat. I tak, jeśli w dwa tysiące dwunastym roku było ich ponad czterdzieści sześć, czterdzieści sześć tysięcy, to w roku dwa tysiące piętnastym prawie siedemdziesiąt osiem, a w dwa tysiące dwudziestym drugim sto piętnaście tysięcy ofiar. Najwięcej, bo dokładnie sto osiemnaście tysięcy dziewięćset trzydzieści dwie ofiary było w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Jest też taka fundacja Heart Poland, która współpracuje z Kongo i tam z ich szacunków są, mam takie dane, sto sześćdziesiąt jeden krajów jest objętych, jest dotkniętych handlem ludźmi. Ofiary te pochodzą z stu dwudziestu siedmiu krajów, a są wykorzystywane w stu trzydziestu siedmiu. Większość ofiar handlu ludźmi to ludzie bardzo młodzi, od osiemnastu do dwudziestu czterech lat. To również osoby, które mają przynajmniej średnie wykształcenie. Szacuje się, że co roku ofiarą handlu ludźmi pad-, pada ponad milion dzieci. Na początku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku przynajmniej jedno na dziesięć dzieci pracowało, a w Afryce subsaharyjskiej pracuje prawie dwadzieścia cztery procent dzieci w wieku od pięciu do siedemnastu lat.
Handel na rzecz przemocy domowej, na rzecz niewoli domowej dotyka przede wszystkim kobiety. dziewięćdziesiąt pięć procent ofiar przemocy fizycznej lub seksualnej to były właśnie kobiety i dziewczęta. czterdzieści trzy procent ofiar jest wykorzystywanych seksualnie. trzydzieści dwa procent jest wykorzystywanych z powodów właśnie z, z powodów pracy przymusowej, ze względów ekonomicznych, a pięćdziesiąt sześć procent z tego to kobiety i dziewczęta. I taka ciekawostka, pięćdziesiąt dwa procent handlarzy to są mężczyźni, a aż czterdzieści dwa procent to kobiety. W większości ofiarom ich, tym ofiarom były znane osoby, które dopuściły się na nich handlu. Jest taka książka, mam na imię Joy, Przeżyłam, w której Joy opowiada swoją historię, gdzie mówi, że ją zwerbowała jej przyjaciółka z chóru kościelnego. Nigeryjska dziewczyna, która przeżyła. Można, można tą książkę znaleźć, można ją przeczytać. Kto najczęściej pada ofiarą zniewolenia? Tu, tutaj trudno jakiś o modelowy profil ofiary. Sprawdza, sprawca szuka kogoś, kto jest podatny, bazuje na marzeniach ofiary, na jej pragnieniu zmiany życia, na jej deficytach, przede wszystkim właśnie braku znajomości języka, braku wiedzy o realiach życia za granicą, czy o przepisach prawnych. I są takie trzy główne metody werbunku. Pierwsza z nich to jest uprowadzenie, to jest porwanie po prostu. Druga, werbunek na pracę. Może ona dotyczyć właśnie pracy na czarno, ale również takiej legalnej. Dla nas takim najczęstszym sygnałem ostrzegawczym musi być to, że nie wymaga się znajomości języka ani żadnych kwalifikacji, że ta praca to jest wy-, wyłącznie dla kobiet, albo często wyjazd właśnie odbywa się w bardzo krótkim terminie, kiedy osoba nie ma nawet możliwości zweryfikowania tych danych, tych y, wiadomości. Bardzo często ona musi wyjechać, żeby zatroszczyć się o rodzinę, ponieważ nie ma pracy, ponieważ ma tak trudną sytuację w domu czy w rodzinie, no, że nie ma innego wyjścia.
Zastanawiające dla nas powinno być również, kiedy pośrednik opłaca wszystko, i dokumenty, i podróż, i zakwaterowanie, bo wtedy kreuje się taki mechanizm długu, kiedy osoba przyjeżdża, już zaczyna niby pracę i wtedy musi spłacać ten dług, który zamiast maleć ciągle, ciągle rośnie. Kiedy byłam w, pojechałam do Włoch na formację, do Rzymu, pamiętam jedną z pierwszych niedziel poszłyśmy do polskiego kościoła i tam spotkałyśmy zdesperowaną kobietę, którą miała tylko po polsku, która prosiła nas, błagała o pomoc, ponieważ przyjechała do pracy do Włoch we dwie z koleżanką i jedna z nich po prostu rozdzielili je. W pewnym momencie ona sama zorientowała się, że coś nie gra, wyrwała się tym mężczyznom i udało się jej uciec. Natomiast jej koleżankę porwano. Nasze siostry pomogły jej dotrzeć na policję, przetłumaczyć i pamiętam, że mieszkała u nas długi czas, kiedy policjant co wieczór przychodził po nią, ubrany właśnie za takiego zbója, można powiedzieć, i wychodzili, wychodził z, razem z nią na ulicę Rzymu, żeby szukać tej koleżanki, żeby szukać wśród prostytutek, szukać tej koleżanki. Udało się jej, udało się ją w końcu odnaleźć. I jest też metoda na kochanka, kiedy werbownik rozko- rozkochuje w sobie przyszłą ofiarę, ponieważ jest bardzo atrakcyjnym mężczyzną, nadużywa jej zaufania, a potem wywozi za granicę i sprzedaje. Nie wiem, czy możecie przeczytać, ale tutaj piszę właśnie, że tylko praca przymusowa przynosi mafiom, mafii roczny dochód przynajmniej trzydziestu miliardów dolarów. Tylko praca przymusowa. A w tych przykładach różnego typu niewolnictwa, jak widziałyście, było ich przynajmniej kilka, około dziesięciu. Więc jest to refleksja bardzo żałosna, bo broń czy narkotyki mogą sprzedać tylko raz, natomiast człowieka można wykorzystać wiele razy. I co powinno nas niepokoić, kiedy na przykład osoba, która wyjeżdża do pracy, przestaje dzwonić albo dzwoni bardzo krótko, nie chce podać adresu, gdzie przebywa, nie chce się z nami kontaktować, mamy wrażenie czasem, jakby była pod wpływem środków odurzających, albo wyczuwamy, że cały czas ktoś jest obok niej.
Ale są tacy, którzy pomagają, którzy już pomagają. Ja tutaj dzisiaj jestem, żeby wam też o tym powiedzieć, żebyśmy byli bardziej świadomi. Archidiecezja krakowska w, w ramach struktury Caritas ma tak zwaną misję Małgorzatę. Powstała ona w dwa tysiące ósmym roku i celem misji właśnie jest pomoc osobom zagrożonym przemocą seksualną, fizyczną, czy psychiczną, czy emocjonalną i jest objęcie ich pomocą, konkretną pomocą duchową, psychologiczną, lekarską, a także pomoc w resocjalizacji, w readaptacji tych osób, którym na przykład udało się uciec. Muszę powiedzieć, że zazwyczaj tym osobom, niewolnikom, tak zwanym współczesnym, udaje się, albo się udaje uciec samym, albo bardzo, bardzo niewielki odsetek jest tych, którym na przykład władzom udało się te osoby odnaleźć. Oni, mafia ukrywa się bardzo dobrze. Kolejnym, kolejną formą pomocy jest Stowarzyszenie Misja Dworcowa i prowadzą oni, sam, prowadzą oni Dom Samotnej Matki, punkt informacyjno-konsultacyjny dla osób w kryzysie, ale też sami wychodzą, same wychodzą na ulicę w nocy, żeby szukać tych dziewcząt, kobiet, potencjalnych ofiar przemocy, aby zapewnić ich o tym, że kiedy zdecydują się uciec czy zostawić to, to mogą znaleźć bardzo konkretną pomoc. Stowarzyszenie Pomoc dla Kobiet i Dzieci i tutaj również pomagał osobom, kobietom w trudnej sytuacji, ofiarom przemocy domowej lub ofiarom handlu ludźmi. Żeby to nie było tylko ograniczone do skali jednego kraju, musi to być sieć. I są takie, przedstawię Wam krótko, trzy sieci. Jedną z nich jest sieć Bakita, jest to sieć polska. Istnieje od dwa tysiące jedenastego roku i jest nieformalną grupą wsparcia właśnie dla osób, które są ofiarami niewolnictwa współczesnego. I sieć ta jest, składa się właśnie z sióstr zakonnych i reprezentowana już przez dziewiętnaście zgromadzeń zakonnych, które w nią się włączają. Przynależność do, do niej daje różnego rodzaju możliwości działania i włączenia się. Kolejną siecią jest Renate i ona jest podobna, ale działa na terenie Europy, czyli już zatacza szersze kręgi. I następna, tak zwana sieć sieci, Jest to sieć Talita Kum, międzynarodowa sieć, która powstała w dwa tysiące dziewiątym roku, funkcjonuje już w siedemdziesięciu krajach na wszystkich kontynentach, działając właśnie na rzecz procederu handlu ludźmi i niewolnictwa seksualnego, niosąc pomoc wszystkim poszkodowanym, ale również prowadzi działania prewencyjne i działa pod przewodnictwem Międzynarodowej Unii Przełożonych Generalnych. Grupa Santa Marta jest kolejną grupą, jest odpowiedzią Kościoła katolickiego i innych kościołów chrześcijańskich na współczesne niewolnictwo i handel ludźmi i w jej skład wchodzą tylko przedstawiciele konferencji biskupów całego świata i reprezentanci organów ścigania państw. To oni bardzo ściśle ze sobą współpracują właśnie, żeby pomagać ofiarom, ale również ścigać sprawców. I ma ona w diecezji Westminster jest taki dom Bakhita House London. Od, w latach od dwa tysiące piętnastego do dwa tysiące dwudziestego drugiego przyjęto tam sto siedemnaście ofiar handlu ludźmi z trzydziestu ośmiu krajów. I udało im się skazać cztery osoby za handel ludźmi i kontrolowanie cudzej prostytucji. Jest to dom bardzo ukryty. W ogóle te domy dla tych kobiet są tajne, są bardzo strzeżone, bo przede wszystkim to, co najważniejsze, trzeba im zapewnić bezpieczeństwo. I co my możemy zrobić? To tak na koniec. Chodzi o to, żeby być w temacie, żeby być świadomym, czujnym, wrażliwym, by w razie potrzeby móc zareagować, móc się zaangażować, móc wspierać czy wesprzeć tą osobę, pomóc nawet konkretnej osobie, o której wiemy, że może być dotknięta handlem ludźmi, że może cierpieć z tego powodu. Chciałbym zaprezentować na koniec y, dwa filmy. Jeden z nich to stary film przeznaczony do burdelu. Jest to dokument, w którym dwoje Amerykanów wkracza do podziemnego świata prostytucji w Songachi, w Kalkucie. Jest to tak zwana dzielnica czerwonych latarni. Zanauczy dzieci fotografii, bo tylko w ten sposób może wejść do ich świata i zobaczyć ten świat ich oczami.
Te dzieci są skazane na straszną przyszłość, taką jaką ich matki, na prostytucję, na narkomanię. Z całego serca próbuję im pomóc, prób-, wydostając te dzieciaki, próbuję im, szuka im szkoły, co okazuje się wcale nie takie łatwe, bo nikt ich, nikt tych dzieci z tej dzielnicy do szkoły, nawet katolickiej, nie chce przyjąć. I ostatni film, Dźwięk Wolności. Może wielu z Was widziało, jest to dramatyczna historia dwójki rodzeństwa z Hondurasu, którzy zostają porwani i sprzedani do Kolumbii właśnie w celach wykorzystywania seksualnego. Bardzo dobry film, który również niesie nadzieję, dlatego zachęcam Was do jego obejrzenia. Można go znaleźć na stronach internetowych. I na koniec. To zdjęcie przejmuje mnie do głębi. Jest to zdjęcie afrykańskiego chłopczyka, który, jak widzicie, ma formę kodu kreskowego. Takim kodem kreskowym opatrzone są wszystkie nasze towary, które kupujemy, które może sprzedajemy. Ale nie człowiek. Towar jest do sprzedania, a nie człowiek. Ja na tym kończę, ale kładę wam na serce właśnie wrażliwość na ten temat. Można doczytać na stronach internetowych, bo za tymi, można powiedzieć, za tą ilością numerów, cyfr, które wam przedstawiłam, kryją się konkretne twarze bardzo cierpiących naszych braci i sióstr. I jeżeli nie możemy inaczej, otoczmy je chociaż naszą modlitwą. Bardzo dziękuję za uwagę. Bóg zapłać.